Cześć, tu znowu Vein. No cóż, początek mojej przygody z Falloutem nie wyszedł najlepiej. Te trzy skorpiony, które widzieliście w poprzednim odcinku, jednak no nie dałem sobie z nimi rady. No i moja postać zginęła, no nie miałem save'a, od którego mógłbym rozpocząć od nowa, więc postanowiłem, że zrobię nową postać. Lecz tym razem już nie będę zanudzać kolejnym przygotowaniem jej, bo zapisałem ją sobie. Jest tu taka opcja. I oto ona. Zmieniłem dość dużo w stosunku do poprzedniej. Ma trochę więcej szczęścia, może nie dopadną jej trzy wielkie skorpiony zaraz po wyjściu z krypty. No i zobaczymy, jak jej pójdzie. Oto statystyki. Poczytałem trochę więcej, więc wiem już, w co bardziej warto inwestować. No ale bez pitolenia. Przewinę intro, bo widzieliśmy już je w poprzednim odcinku, wiemy, o co chodzi. Zostaliśmy wysłani po ważną część, ciągle zapominam, jak się nazywa. By mieszkańcy tej krypty mogli czerpać wodę. I mamy na to 150 dni. No ale więcej nic nie wiem. Wiem tylko, że muszę się wydostać z tej jaskini tutaj. Cholera, znowu będę kaleczył? A, okej. Przeszukamy szkieleta. Okej, ma amunicję. Nóż nam niepotrzebny, bo już mamy. Zaraz, bo ja ciągle nie ogarniam. Czy ja naprawdę jestem taki głupi? Klikam prawym. Trzymam lewy. Okej, mogę sobie zobaczyć, co to jest. To Ed. Ed. Ed is dead. Okej. Dobra, wyposażymy się w broń. O, już jakiś szczur nas chyba zauważył. Weźmiemy pistolet, bo myślę, że nie ma sensu tutaj kombinować. To jest amunicja 10 mm. Nie wiem, czym się różnią, ale... No i dobra, mamy 25% szans na trafienie tego szczura. Podejdziemy sobie. Okej. Wyszliśmy z trybu walki, nie wiem dlaczego. Oj, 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 oj. Dobra. Szczur is dead.
To jest tak, że na przeładowanie tracimy 2 punkty akcji, na pojedynczy strzał 4, czyli tutaj ok, tutaj zawsze się pokazują koszta danej akcji. No i idziemy. Przynajmniej wiem, gdzie już tutaj iść, żeby wyjść na świeże powietrze. Więc idziemy szybko, bo już przez to przechodziliśmy. Mam nadzieję, że nie spotkam tylko znowu gromadki wesołych skorpionów na zewnątrz. A na wszelki wypadek zapiszę grę przed wyjściem. Gdybym jednak znów miał pecha. No dobra, szczury, atakujcie. Bo ja spieszę się. Spieszę się. Bo chcę stąd wyjść. I uratować świat po raz enty. Wiecie co? Zdziwiłbym się, gdybym zawędrował do jakiejś osady, spytałbym o tą część i powiedzieliby, że tak, Mietek tam za rogiem to sprzedaje. Kupisz za parę kapsli. I wziąłbym tą część, wrócił do bazy i wszystko by było w porządku. Ale nie, oczywiście, musimy najpierw uratować 5 razy świat, pokonać 30 bossów. Tak to już jest. Żywot gracza nie przestaje zaskakiwać, co? Dobra, idziemy, załatwiamy szczury. Wyszliśmy z trybu walki. I zbliżamy się do wyjścia z krypty. Historyczny moment po raz drugi. Tym razem już inną postacią. Ach, pierwszy raz widzi świat zewnętrzny. Naprawdę fajnie było to zrobione w Falloutie trójce. To pierwsze wyjście na zewnątrz. No i dobra, i ojej, ojej, oj, i ja znowu miałem zapisać grę, a tego nie zrobiłem. I nie wiem, jak teraz się cofnąć. Może tak. Okej. Zapisz grę. Pusty plik. Okej. Zapisaliśmy grę, więc możemy śmiało wychodzić. Bez obaw. No i dobra. Gdzieś musimy zawędrować. Po raz kolejny mówię, nie mam pojęcia, gdzie iść. Naprawdę nie widziałem żadnych mapek świata, nie wiem, w którą stronę zmierzać. I bardzo fajnie, mi się to właśnie to podoba. Myślę, że więcej osób tak powinno grać, bo uwierzcie mi, przyjemność płynąca z rozgrywki w taki sposób jest o wiele większa. No i znowu spotkanie. No i znowu... O Jezu.
Żartujecie ze mnie sobie. 5. 5. 5 zastranych skorpionów znowu się do mnie dobiera. No dobra. Nie, myślę, że nie ma sensu tutaj teraz tego w ogóle ciągnąć, bo wiadomo, że tutaj zginę. Dobrze, że zapisałem. Spróbuję tej innej opcji. Tam jest do wyboru jakaś inna krypta. Nie wiem, czy tam można się udać. Zaraz zobaczymy. Okej, krypta 15. A, okej. Czyli jakby znamy jakieś miejsce, to on sobie automatycznie sam wędruje przez tą mapę. Do tego miejsca. A, od początku mogłem tak zrobić. No ale znowu coś spotkał. Pewnie znowu skorpiony. A nie. Spotykasz handlarza w towarzystwie strażników. Pamiętam, w trójce też tacy wędrowali sobie przez pustkowia. Dobra, który to handlarz? Mniemam, iż to ten. Jak z nim pogadać? Interakcja z NPC-tami. To wędrowny kupiec azjatyckiego pochodzenia. Dobrze, ale ja chcę z nim pogadać. Okej, czyli muszę przytrzymać na jego postaci. No to gadamy. O, witaj, wędrowcze. Nazywam się Duke i zamierzam do cienistych piasków, by trochę pohandlować. Może zainteresują cię moje towary? I wiecie, zwykle właśnie wybrałbym tą opcję dialogową i gadał z nim pół godziny, ale nie! Mnie to nie obchodzi, co to są cieniste piaski. Nie tym razem. Nie tym razem. Co masz na sprzedaż? Pozwól mi je zaprezentować. No i dobra, system handlu w tej grze, znowu po raz pierwszy się z nim spotykam. Dobra, to są pewnie jego towary. To owoc. Amunicja, owoce, stimpaki, iguana na patyku. Kapsle, no właśnie, walutą są kapsle, to chociaż to wiem. No ale co my tu możemy? Mamy wytrychy, pewnie się przydadzą, flary. Nie wiem, niczego nie chcę sprzedawać, bo nie znam się jeszcze na tej grze. I nie, nic nie potrzebuję. Ziomek, dzięki na razie. Jak ogarnę bardziej tą grę, wtedy się zacznę interesować w ogóle handlem i <laughs> co i jak. Na razie chcę tam dotrzeć. Ciekawi mnie, czy jeżeli nie zdążymy te 150 dni się wyrobić, co się wtedy stanie? Możemy po prostu to olać i nie pomagać, no to jest nasz wybór. To jest właśnie cecha gier. To my decydujemy, co się dzieje. Cóż to jest?
Kusi mnie, żeby tutaj podejść. <clears throat> Ale tu z kolei widzę chyba jakieś miasteczko. I chyba sobie daruję wędrówkę tutaj. Krypta 15. A, to jest krypta 15. No dobra, dotarłem. I co teraz? Okej. Studzienka wejściowa, no to idziemy. No i dotarliśmy. Na tym obszarze nie pozostało nic poza małym szałasem. Na szczęście twoje dane mówią, że znajduje się tu zapasowe wejście do krypty 15. Więc wejście jest pewnie w środku. Tylko po co ja tu idę? No dobra, może znajdę tu jakąś pomoc. To stary szałas, ledwo stoi, wygląda na to, że złupiono go już dawno temu. Ta, widać. Jest to jakaś studzienka. Nie wiem, czy jeśli tam zejdę, to będę mógł wyjść. Dobra, raz się żyje. Lecimy. No. Okej. No i jesteśmy znów w podziemiach. Ło, patrzcie, jakieś dziki tam chodzą. Krypta widać jest opuszczona już. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem idąc tutaj. Co to idzie? Jakiś mutant tutaj? No dobra, z grubej rury ciśniemy, zobaczymy. Może się uda coś tu. Wow. Nie, no jak szczury mnie załatwią, to nie będzie dobrze. No, trafiliśmy. Ładnie. Czekam, aż ten mutant wyjdzie stamtąd, bo widziałem, że tutaj szedł w tym kierunku. Znowu coś mnie atakuje, ja nie widzę co. Minimapka. Dobra, wchodzimy. Wow! Twoja postać obrywa krytycznie, tracąc 4 punkty wytrzymałości. Tego ciosu nie powstrzymuje twój pancerz, więc siła uderzenia zabija cię znów. Co to jest w ogóle? Przez to straciliśmy chyba punkty akcji. Mniejszy kretoszczur. Cholera.
A, tutaj kończymy turę. O, mniejszy kretoszczur nie trafia. Więc może nam się uda go jakoś. A, no, pierwsza grubsza zwierzyna za nami. Stał na 25 punktów życia. No i myślę, że możemy tutaj pomyszkować, co tu znajdziemy. O ile szczury nas nie załatwią. Nie załatwią. 13% nie podejdziemy. No zaczęliśmy dość z grubej rury, już idziemy w jakieś ruiny. Ach. Nie wiem, gdzie tu znaleźć, czy się wyróżniają jakieś pojemniki, gdzie można coś znaleźć. Jakie przedmioty. Czy są jakieś jakoś zaznaczone? Co jest? Walka. Giń, szczurze. Kryptowy. Okej. No i dobra, jestem w takim czymś. Tu chyba nie ma nic, co mógłbym zrobić. Tutaj jest coś takiego. Ale nie widzę, żeby to miało jakieś... Aha, to jest uszkodzone. Nie można tego naprawić. Wszystko jest tu uszkodzone. W sumie chyba nic tutaj nie znajdziemy. Ja już chciałem stąd uciekać, a tu szczury mnie dopadły. Tu nie trafię, tu nie trafię. No to zwiewamy. Nie chcę z wami walczyć, szczury. Odejdźcie, nic wam nie zrobiłem. Dobrze, dobrze, że jest drabinka. Nie utknęliśmy tutaj.